Dobra, ląduję <laughs> w tym samym miejscu, co ostatnio zaczynamy, mimo że już zrobiliśmy dosyć duży progres w tej grze. Ale lądujemy w tym samym miejscu. My, o Boże, i teraz do San Fierro trzeba będzie jechać. Nie wiadomo ile. Jest betoniara, Boża. Ty, a da się stąd skoczyć? Zrobimy jakiś szalony stunt? Chodzi o to, żeby przyświrować coś. O, zajebiście. Jesteśmy w miarę prosto ustawieni. Trzeba zrobić jakiś szalony wyczyn. Jest. 17 dolarów. Dobranoc. Sorry, żulu. Dobra, dogoń motocyklistów. A, dobra. Nara. Dwa. Niech Garbaty robi wjazd na chatę i disco byście zakręcili. Ostatnio... O, k***wa. Nie! Ach! Ach! Dobra, gonię oponentów. Ty no... Ty no nie chce mi podnieść. Ty no nie podnosi mi tego, co jest? Bije oponenta. Zamiast podnieść przesyłkę. Co za oszustwo. Aj, zbugowana gra. Dobra, jedną zabrałem. A druga... O kurwa mać. Dziś mi naprawdę nie idzie, nie? Jestem blisko przesyłki i chcę je zebrać. O, dobra, ta zabrana. Zaraz umrę. Zaraz umrę. Zaraz umrę. Dobra. Ty zaraz... Trzy gwiazdki. Dwa. Czy to jest takie trudne, żeby zrobić, kurwa, tę pierdoloną misję? I mam tutaj 70 osób, siedzimy, jest aktywnie. A Bartosz ile ma teraz? 10 tysięcy? Ty no nie mówcie, że się sam potrąciłem teraz! Nie mówcie, że się sam potrąciłem! Nie! <laughs> Nie! To jest jakaś klątwa p***dolona. No, fajny k***wa kosz na śmieci. Nie! Nie! Jezu, już myślałem! <laughs> Nie! <laughs> Hop, la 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 lajka. Sprawię, że twoje życie to będzie bajka. Rap czy rock?
Rojo. Serdeczna tarcza. To jest taki oponent z polskich bloków, nie? Idzie w piątek wieczorem z koleżkami na dupy. 350, no to stary, k***a, na przecenie chyba. Z Lombardu. Adek z Lombardu złoty łańcuch normalnie sprzedał dla CJ. Nie, to wygląda jak Kacper Błoński. Kapelusz w kratę. Czy to jest bucket? To jest bucket! No zobacz, jak ja wyglądam. K***a, powiedz starej, żeby przestała dzwonić, bo teraz k***a, jestem z wyższej ligi. Nieruchomość kupiona. Kuchnia, zobacz jaka kuchnia, stary. Jest stół, można z braćmi usiąść, spożywać posiłki. Lodóweczka. Druga lodóweczka. Gołe baby na tablicy korkowej. Zawstydziłem się dziewczynami, przepraszam. O, trzeba będzie robić te płuca. Jak się trenowało te nurkowanie? Widzowie, czemu on nie chce? No wypłyń! No ja dole, no przecież... Znajdź i zabij T-Bone'a, ale to co mam? Mam go zabić. Jak mam go zabić? Wjeżdżam tam. Na ostro. Bez pierdolenia. Chodź tu, k***wa. T-Bone.
Slow down, Carl.
Jak to zostawiłeś z tyłu Cezara? Chodź tu. Leży. Dobra, Rydera teraz trzeba sprzątnąć. Jednego ze zdrajców. I po sprawie. Kolejna część ASMR. Zaczajamy się na strażników. Pistolet z tłumikiem jest bardzo pomocny. Powoli, ostrożnie, aby żaden ze strażników nas nie zauważył. O, było gorąco, kurwa. Ostra jazda bez trzymanki. Jakiś pancerz by się przydał ogólnie. Jest kurwa jak skitrany gdzieś tutaj pancerz. No po prostu, a jak mówiłem? Mówiłem, że tutaj musi być skitrany pancerz. Znam tę grę za dobrze. W sensie, no jakbym znał tę grę za dobrze, to bym jednak wiedział, że tam jest pancerz. A tak to tylko zgadywałem. <laughs> Krótko. Nara. Toreno wsiada do helikoptera. Udaj się tam i powstrzymaj go. Ona to chciała zrobić, ale on ją powstrzymał. Ta, to jest ta misja. Ja tu z kałachami powinienem wjechać, k***a, Aztekiem biegam i kamizelką. Jak to zrobimy teraz, to jesteśmy gigakoksy, nie? Ma tak zwanego Rambo tu wjeżdżam. Weź wyrzutnię rakiet, żeby go zestrzelić.
I'm about to lose my temper. It's on now.
Z katany jeszcze chłopa ładuje. I gdzie jest helikopter? I ścigam helikopter. Kurwa. <laughs> Jest! Uff. Mówiłem? A dobra passa wraca. Dobra passa wraca, widzowie. Wracamy na właściwe tory. Ale slow motion. Nie? Nie steamowa. Wymusiłeś, chamie jebany. Przepraszam, cham k***a. Wyścig z Bedoesem.
And commit. You got G as quick as you can.
Przypomniałeś mi, stary. To będzie wyścig z Bedoesem.
Make and fail.
Ty kurwa, gdzie ja jadę? W ogóle ja jadę źle. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj. Nie no, kurwa. Wyścig z Bedoesem nieudany. Dobra, zaraz będzie wyścig gotowy. Dobre podejście, checkpointy zaliczane bez problemu. Czy Bedoes pokonany? Wydaje mi się, że Bedoes pokonany. Zaraz zobaczymy. No. Przegrałem.
Good for a ghetto boy. Boss will be in touch.
Przegrałem z Bedoesem. Zawsze drugi. Nawet jak gdzieś pierwszy byłem, czułem się jak drugi, k***a. No jadę, closer. No gdzie closer? Co? Gdzie ty chcesz Caesar! Dobra, wskoczył. Dobra, jeden padł. Drugi padł. Tylko żeby nie spadł na mnie. Kurwa! Przepraszam, że tak powiedziałem. A, misję muszę zacząć najpierw. Zapomniałem, że misję nie zacząłem. Dawaj mi rakietnicę i teraz... Dostał? Zaraz mi rakiet zabraknie. O chuj chodzi w ogóle. Ostatni. Dobra, 4 rakiety. Ostatnia! Zamknijcie p***y. Pozdro, poćwicz, kurwa. No blisko teraz było. No zaraz się wścieknę, przysięgam. No przecież ładuję w ten helikopter, czemu on nie dostaje? I teraz spadnie na mnie, patrz. A jak? Jeszcze tutaj chłopaki, fajnie, fajnie chłopaki, że kurwa wpadliście na imprezę. Ale chyba się poddaję z tą misją zaraz. Pierdolę tę misję, przysięgam. I spadnie na mnie, patrz. No uniki robi, no nie widzicie tego? No robi uniki, no jak robi uniki? No a teraz przyspieszy, jak ja strzeliłem. No, było gorąco, widzowie. Teraz się nie zabić tylko. O, kamper tu stoi. Lol. Breaking Bad. Before Breaking Bad. Powiedziałem...